Kolizja na drōdze, facet uchylŏ ôkno i wrzeszczy: „Babo, robiłaś ty prawo jazdy?” A ôna: „Wiyncyj razy ôd ciebie, debilu”. Poszoł Jaś do spowiedzi, no i sie spowiadŏ. Gŏdŏ ksiyndzowi, że cały czas przeklinŏ. Co tyn, to ino ku... No. <laughs> No i ksiōndz teroz gŏdŏ: „No, to teroz”, doł mu rozgrzeszynie i padŏ: „I teroz, jak bydziesz chcioł powiedzieć brzidke słowo, to sie tam pomyśl, na przikłŏd coś innego, niy? Żaba abo coś, niy?” No i dobra, rozgrzeszynie, syneczek wyłazi i zahaczył ô prōg, niy? I padŏ: „O, żaba, niy?” A ksiōndz wylatuje z kōnfesjonału: „No jak tak kurwa sam wlazła?” Siostra łazi po szpitalnym korytarzu i wołŏ: „Fto chce kaczka?” A dziadek ze sali ôbok ryczy: „Jŏ i sześć klusek”. Pani na lekcji gŏdŏ dzieciōm: „Czy wiecie, dzieci, że w przyrodzie występują kwiaty żeńskie i męskie?” „No jak to?” „No tak, żeńskie posiadają słupki, a męskie pręciki”. Na to Jasiu: „A czy pani wie, że w Kieleckim też są męskie i żeńskie, ale wiatry?” „No jak to, Jasiu?” „No bo widzi pani, żeński wiatr piździ, a męski podmuchuje”. A w przedszkolu: „A moja mamusia mnie kocha”. „A skąd wiesz?” „No bo tatę już wymieniła sztyry razy, a mnie ani raz”. A wy wiycie, że mie chyba szpiegujōm? Dzisiej zjadłach fasolka po bretońsku i zarŏz na telefōn prziszoł ostrzeżynie, alert o silnych wiatrach. Dobra, innym razem więcej tak coś.
Jadzia ma pełny notes tych kawałów, ale niestety jest tutaj taka grupa młodsza, a jej kawały to są raczej takie dla bardziej doświadczonych, więc dlatego tu tak przewraca te kartki i szuka, i szuka, żeby nie zgorszyć młodszej publiczności.
Nie słychać? Dwa zięcie chcieli coś teściowi kupić na Dzieciątko. Uzgodnili, że kupią i kolczyki. I poszli do jubilera, ale po drodze mijali pora knajpkōw. No i wleźli sie na piwo. Jedne piwo, drugie piwo, trzecie piwo, potym jeszcze flaszka. W końcu dotarli do tego jubilera, liczōm te piniōndze, ale im brakuje. I tyn jedyn gŏdŏ: „No wiysz co, w tym roku to my jej chyba ino uszy przebijymy”.